Czternasta emerytura do większości uprawnionych trafi razem z listopadowym świadczeniem. ZUS przestrzega przed oszustami, którzy oferują pomoc w wypełnieniu wniosków o tak zwaną czternastkę. Świadczenie jest wypłacane z urzędu i nie trzeba dopełniać żadnych formalności, aby je otrzymać. Kierowcy w Lesznie muszą od dziś przygotować się na utrudnienia w alejach Jana Pawła drugiego. Na skrzyżowaniach montowane będą sekundniki. Prace powinny zakończyć się do dwudziestego czwartego października. Wiele zależy jednak od pogody. Do pięciu lat więzienia grozi podejrzanym o kradzież lawety samochodowej o wartości sześciu tysięcy złotych. Policja zatrzymała trzy osoby i odzyskała lawetę i zwróciła ją prawowitemu właścicielowi. We wrześniu leszczyńskie pogotowie wyjeżdżało do pacjentów średnio dwadzieścia razy w ciągu doby, to o trzy wyjazdy dziennie mniej niż w sierpniu. Do szpitala trafiło trzysta dwadzieścia siedem osób. Do końca listopada swoje oblicze zmienić ma skwer przy ulicy Lipowej, znajdujący się naprzeciw siedziby Miejskiego Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji w Lesznie. piętnastego października król Stanisław Leszczyński ponownie wróci do Leszna. Z tej okazji przygotowano sporo atrakcji. Jeśli pogoda dopisze, piątkowe popołudnie będzie można spędzić bardzo przyjemnie w cieniu leszczyńskiego ratusza. Miejska Biblioteka Publiczna w Lesznie przygotowała na nadchodzące dni szereg imprez, będą spotkania, koncert i promocja książki.